Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Kuba. To jest kolejny vlog. No i patrzcie, co ja tutaj mam. Y, Tak, to właśnie mój nowy telefon. Xperia. Tutaj się myliłem co, co do telefonu. Jednak mam taki fajny telefon. Ma klawiaturę. No, widzicie? Taki fajny telefon. No i, i to jest opakowanie od telefonu. Taki, takie. Tylko miałem kabel i instrukcję. No i oczywiście kabel U S B, ładowarkę. No. No, a więc ym, to jest telefon z Androidem y, sześć jeden wersja i ma Wi-Fi. No więc co tu jeszcze o nim gadać? Hmm. Mi się uda. Napiszcie mi w komentarzach, czy będzie się dało na moim telefonie grać w ten, w Minecraft Pocket Edition, bo ja tak bardzo chcę zagrać. No a więc piszcie w komentarzach, jak, jak będzie wam się chciało. To mój telefon Sony Ericsson. Mój telefon to Sony Ericsson Xperia X dziesięć Mini Pro. A więc jak coś, to piszcie w komentarzach. No a no i to już chyba będzie koniec. Komentuj, komentujcie, subujcie, oceniajcie. No i pa pa. Pa, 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 pa.